Czy wy też wywołujecie wojnę domową, kiedy prosicie swoje dziecko, by przestało grać? To ta rolka to jest specjalnie dla was. Kiedy pytam rodziców, o co chodzi w tych tak popularnych wśród dzieci grach, takich jak Minecraft, Roblox, Fortnite czy Call of Duty, okazuje się, że oni nie do końca wiedzą i to jest gigantyczny problem. Jednym z powodów jest to, że gry takie jak League of Legends, Fortnite czy Call of Duty rozgrywane są z innymi graczami online w meczach. Mecze mogą mieć różną długość i to, że ty zginąłeś, nie oznacza, że twoja drużyna przerwała grę. Jeśli natomiast opuścisz grę, wyjdziesz z niej, to nie dość, że twoja drużyna może dostać karę, to cały postęp, który do tej pory zdobyłeś, przepadnie. Dlatego twoje dziecko nie chce porzucić swoich kompanów. Wyobraź sobie, że w pracy twój zespół prowadzi negocjacje z bardzo ważnym klientem. Przecież nie wstałbyś nagle od stołu i nie wyszedł z sali. Twój zespół byłby wściekły. Albo jeżeli ktoś nagle przerwie ci książkę, nie chcesz jej zostawić. I dlatego też twoje dziecko nie chce odejść od gry. Jeśli nie możesz zagrać ze swoim dzieckiem, to ustal, zanim zacznie grę, jak długo będzie grało i przygotuj się na twarde negocjacje.